Siemanko widzowie, dzisiaj sobie będziemy grać w taką grę, taką klawiaturkę, gdzie się po prostu przechodzi taka wieża klawiaturowa i to jeszcze świąteczna, więc w klimaciku się łapie. Ogólnie to będę ogólnie też czę- często nagrywać Robloxa. No, więc w dzisiejszym filmie sobie po prostu przejdziemy. Możliwe, pod, podkreślam, możliwe, że dzisiaj będzie live z eventu w grze Steal a Brainrot. Jeszcze raz. Możliwe. Nie, że będzie, tylko możliwe. Nie wiem, jak to się potoczy, czy w ogóle będę grać, ale no. E, więc ogólnie piszcie swoje niki. E, dodawajcie mnie do znajomych. Pod koniec pokażę wam w ogóle nazwę tej gry i mój nick, mój awatar, żebyście wiedzieli, kogo zapraszać, a piszcie mi w komentarzach wasze niki, żebym wiedział, kogo po prostu dodać. I tutaj macie na razie chwil, chwilkę taką, żeby się wsłuchać, jak ta klawiaturka pięknie brzmi. No. Ym, więc dzisiaj będzie ten live chyba z gry Steal a Brainrot. Będę też często robił właśnie live z widzami, jeśli mi oczywiście nie zbanuje, bo często są takie sytuacje, że mi banuje. Nie wiem czemu, że niby na, naruszę zasady y, YouTube. I w ogóle będę próbował być dla was jak najfajniejszym twórcą, żeby robić dla was jak najlepszy content, żeby wam się po prostu fajnie oglądało moje filmy, shortsy i w ogóle. No, e, więc teraz e, poczekajcie, bo przedtem dosłownie nie było chyba nic słychać z tej klawiaturki, więc teraz wam podgłośnię i zobaczycie.
No więc moim zdaniem właśnie takie gry, te klawiaturki są najlepsze, jak macie jakiś zły dzień w szkole lub po prostu jesteście zmęczeni po szkole, żeby sobie wejść i podgłosić na maksa i sobie tak pograć i się wsłuchać po prostu w to klikanie. Moim zdaniem to jest mega super. No więc ogólnie dzisiaj tej wieży nie przejdziemy całej. Dzisiaj będzie taki krótszy film właśnie, bo nie mam na razie pomysłów. Podsyłajcie nazwy gier, jakie mogę zrobić, jak, w jakie mogę zagrać. No i ja będę pisał, czy ok ta gra, że zagram w nią, czy nie. Więc ogólnie dobra, widzimy, widzimy się zaraz, zaraz, ma, zaraz wam pokazuję mojego awatara. Gra się nazywa tak, to jest ta gra. Wieża klawiatury clicky, bardzo fajna gra, polecam. No, mój skin wygląda tak. Mój tak ogólnie profil wygląda tak. Taki skin, taka nazwa. Nie pytajcie trochę w tą nazwę. O, trochę słaba. No i na tym będziemy kończyć ten odcinek, więc może dzisiaj wleci ten live Steal a Brainrot. Dobra, więc elo!